W poniedziałek 28 września zostanie wyłożony do publicznej prezentacji projekt planu zagospodarowania miejscowego Park Rataje 2. Mieszkańcy będą mogli składać do niego uwagi i wnioski do 28 października, zaś 22 października w siedzibie Miejskiej Pracowni Urbanistycznej odbędzie się dyskusja dotycząca planu. Zaś finansowe zagadnienia związane z Ratajskim Parkiem były omawiane 14 września na zebraniu Komisji Budżetowej Rady Miasta. Podczas obrad nie zabrakło ratajskich samorządowców, którzy trzymają rękę na pulsie po ostatnich wydarzeniach z lata, kiedy prezydent wstrzymał pracę nad planem. Jak się okazało, wstrzymał na krótko. W czasie obrad komisji samorządowcy zaprezentowali radnym swoje wątpliwości dotyczące ceny wykupu gruntu na terenie byłej fabryki domów od dewelopera Dariusza Wechty.
Na komisji przedstawiłem w zestawieniu tabelarycznym dane wzięte z prognoz skutków finansowych uchwalenia trzech planów miejscowych. Miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego Rataje-Park, Rataje-Park Osiedle Oświecenia i projektowanego planu Rataje-Park 2. Z pierwszych dwóch prognoz wynika, że ewentualne ceny wykupów gruntów prywatnych oscylują w kwotach od 66 zł do 332. Jeśli chodzi o ewentualnie Rataje-Park 2, to oficjalne dokumenty miasta Poznania nie mówią już o takich kwotach, tylko mówią o przedziale cenowym od 1500 do 2500 zł. Chciałbym zauważyć, że tereny na wszystkich tych planach miejscowych są terenami zielonymi.
Tym bardziej, że deweloper dysponuje warunkami zabudowy tylko w stosunku do 1 hektara terenu byłej fabryki domów. Na resztę gruntów warunki zabudowy unieważniło mu w maju samorządowe kolegium odwoławcze.
Pytanie moje jest takie, dlaczego cały czas uparcie posługujemy się tą wyceną bazującą na założeniu, że jest to teren przeznaczony decyzją administracyjną pod zabudowę?
Pytanie radnego Norberta Napieraja skierowane było do przedstawiciela Miejskiej Pracowni Urbanistycznej. Ta zgodnie z wyliczeniami ujawnionymi przez Adama Pawlika wyceniła utworzenie parku aż na 100 milionów złotych. Większość tej kwoty to wykup gruntu od dewelopera. Przedstawiciel MPU przyznał, że w sporządzeniu wyceny nie brano pod uwagę wyroku samorządowego kolegium odwoławczego. Twierdzi jednak, że ziemia dewelopera nadal może mieć status budowlanej.
Jeszcze należy rozważyć aspekt celu uwłaszczenia, który pierwotnie na początku lat 90. Ten teren był uwłaszczany przez przedsiębiorstwo państwowe, a później wykupywany przez osoby fizyczne. Bo jeśli ten cel uwłaszczenia tamtego podmiotu nie był ściśle pod jakby cele parkowe, to ta cenność nie będzie jak cele parkowe.
Rzeczywiście bez dwóch zdań zachodzi potrzeba, aby dokonać ponownego przeliczenia porządnie kosztów ewentualnego wykupu gruntów.
Tym generalnym wnioskiem radnego Mariusza Wiśniewskiego zakończyła się debata nad planem Park Rataje 2 na Komisji Bezpieczeństwa. W środę 16 września była ona kontynuowana w czasie obrad zespołu do spraw budowy Ratajskiego Parku. Na spotkaniu byli obecni dyrektorzy MPU, Wydziału Urbanistyki, Zarządu Zieleni Miejskiej i Wydziału Gospodarki Nieruchomościami. Przekazali oni radnym i samorządowcom informacje dotyczące m.in. starań dewelopera o pozwolenie na budowę osiedla na hektarze, na którym ma już on obowiązujące warunki zabudowy. Takie wnioski inwestor składał kilkakrotnie.
W każdym z tych przypadków złożył wniosek w jakimś sensie niekompletnym. I na skutek naszego wezwania, i na skutek tego, że nie uzupełnił złożonego wniosku o brakujące dokumenty, postępowania stały się bezprzedmiotowe. Postępowania umorzyliśmy. Więc na razie nie ma ważnego nowego wniosku o pozwolenie na budowę.
Wiadomo już także, że deweloper złożył do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego zażalenie od wyroku SKO unieważniającego mu warunki zabudowy dla reszty terenu. Trwa wyścig, czy deweloper uzyska w końcu niezbędne formalności dotyczące budowy osiedla, czy Rada Miasta wcześniej uchwali plan Park Rataje 2.
Alternatywa jest taka, że powstanie osiedle na 1500 mieszkań, z czego pojawi się dodatkowo 3000 nowych samochodów. To jest hałas, to są spaliny, to są zwiększone korki na Ratajach. Naszym zdaniem nie powinniśmy do tego dopuścić.
Głosowanie Rady nad planem prawdopodobnie odbędzie się najwcześniej w styczniu. Miasto powołało zespół negocjacyjny, który ma wypracować z deweloperem kompromis w sprawie parku. Według ratajskich radnych mógłby on polegać na tym, iż inwestor postawi niewielkie osiedle, w zamian sprzeda jednak miastu po rozsądnej cenie część swojej ziemi pod park lub będzie partycypował w powstaniu terenów sportowo-rekreacyjnych.